Witam serdecznie Odyn z tej strony. Kolejny dzień, kolejne przygody. Witam Was z Serbii. Miałem problem troszeczkę z internetem i musiałem podjechać pod, yy, pod takie większe centrum handlowe, żeby Wi-Fi złapać i żeby odinstalować i zainstalować jeszcze raz yy, kartę SIM, eSIM, którą kupiłem. No i coś tam działa, ale chyba nie doczytałem, że to jest yy, nielimitowane, ale obarczone tym, że jest jeden megabit i to takie, wiecie, to, to takie słabe trochę. No ale pożyjemy, zobaczymy, no. Jestem raptem jakieś dwadzieścia kilometrów od Belgradu e, i w dzisiejszym filmie tam po Belgradzie sobie gdzieś tam coś spróbuję e, zobaczyć. To nie jest flaga ukraińska, to jest zrób to sam. Kup i zrób to sam. Tłumaczyłem to, bo myślałem, że w Serbii wspierają jakąś Ukrainę, ale mi się wydaje, że właśnie Serbia bardziej z tą drugą stroną się gdzieś kojarzy, z Rosją. No co, szukam jakiegoś miejsca na nockę, bo tutaj się cofnęła godzina i w zasadzie powinienem zyskać godzinę, a tak naprawdę to już jest taka szarówa i godzina do, godzina do zachodu została. Wlazłem na szybkie zakupy, ale tak dziwnie jest tutaj w tym sklepie jakoś. tysiąc czterysta dinarów serbskich. Jestem po zakupach i nie jadę jeszcze do Belgradu. Szukałem teraz piętnaście minut na mapach jakiegoś miejsca na noc. I jak się wchodzi na parking Fortnite, na te miejscówki na noc, to jest tam często taki komentarz, że przyjeżdża policja i chce wyłudzić pieniądze, mówiąc, że parkowanie w danym miejscu jest nielegalne i tym bardziej spanie w kamperze. I znalazłem trzydzieści minut drogi stąd parking, który jest oceniony na cztery i pół gwiazdki, w którym nie było żadnych takich komentarzy. Jutro na Belgrad się przejedziemy. Ale tu jest ponuro na razie. Fest ponuro. Co to jest? Jakieś kurde elektrownie atomowe, cholera wie co. Jakieś rafinerie. Po co tyle tych lampek na tym? Dojechałem na miejsce i powiem wam, że dawno się tak swoje, nie swoje nie czułem. O, nie ma tutaj żywej duszy. Jest to jakieś... No właśnie. Tam jest jakaś knajpa po drugiej stronie. E, tu jest jakieś jezioro. I tu jest chyba jakieś takie kąpielisko, tylko że nie ma piachu, tylko jest trawa. I tu są jakieś dalej pierdółki tego typu, ale to latarka daje. No nic, śpimy tutaj, może nie będzie lipy. Pokazywałem wam w poprzednim filmie, jak się zatrzymał front nad Czarnogórą i nad Bośnią Hercegowiną. Zobaczcie, tu jest normalnie meczet, a tak wygląda meczet po Zalało go. Po prostu go, kurde, zalało. Całego. Poza tą wieżą. No i co ja mogę na ten, na obiadek i na kolacyjkę jednocześnie? Warzywka? Piękne warzywka. No i tościk się robi, aż się gotuje, te, te pieczary to się aż tam wrą. Dłużej specjalnie zostawiam to, żeby się porobiło. No i co, zaraz będziemy jedli, a internet coś tam próbuje. Mamy kolejny dzień. Herbatka z rana. To, że ten telefon się tak przełączał pomiędzy tymi kamerami podczas zbliżenia, to była moja sprawka, bowiem włączyłem funkcję jakiegoś wspomagania, wyostrzania i się przyłączały te kamery. Natomiast mamy kolejny dzień. No, zaraz wam pokażę, jak wyglądało to miejsce, w którym spałem i zaraz zmykamy na Belgrad. Światło dzienne. Miejscowa rybiorze tu przyjechali, to w ogóle jest martwe koryto rzeki. To nie jest jezioro jakieś. No ale widzicie, jak to zrobili. Dobra, nie pozostaje mi nic innego, jak stąd spadać. Już jestem dość blisko tego Belgradu i drogą szybkiego ruchu oznaczoną E jako autostrada jadę. Tak mi się przynajmniej wydaje, mogę się mylić. No i dziursko na dziursku. Łata na łacie. I na bardzo wielu mm, reklamach są takie napisy brzydkie. Jakby ludzie, nie wiem, dewastowali te reklamy. Ogólnie mało reklam jest, strasznie mało reklam. Ciekawostka odnośnie sygnalizacji świetlnej, mianowicie jak jest zielone, to ono zaczyna migać na zielone, znaczy zaczyna migać pod sam koniec jego czasu trwania, potem się przełącza na pomarańczowe i jest czerwone. Pierwszy raz coś takiego widzę. O, tam widać, jak migają. No to mamy Belgrad, miasto w czterdziestym piątym roku zbombardowane przez Niemców ze względu na to, że tam był jakiś zamach stanu, ktoś się tam z kimś nie dogadał, oczywiście z Hitlerem. E, przystąpili do państwa osi, ale byli traktowani jak, jak, jak wrodzy i dlatego Hitler postanowił ich zbombardować. I przez trzy dni ich bombardowali i siedemnaście tysięcy ludzi zginęło. I, i co tak mi się jeszcze, jak czytałem o tym mieście, yy, yy, tak najbardziej na yy, usta ciśnie, to, że jest ta brutalistyczna, brutalistyczny styl budownictwa i tutaj widać te, widać te, <laughs> te budynki i to jest coś pięknego. E, oczywiście jest też jakaś tam dzielnica z nowoczesnym budownictwem, ale jest pełno tych takich brutalistycznych, betonowych dziadostw, które znamy też od nas, nie? Katowice to tam ten dworzec przede wszystkim. Tutaj jak widać te...
Za czterysta metrów skręć łagodnie w prawo.
Skręcę, skręcę, ale patrzcie na te budyneczki piękne, coś, Coś genialnego. <laughs> Aż się, kurde, łezka wokół kręci. Szukamy parkingu i mam nadzieję, że znajdę jakąś hulajnogę, bo no miasto jest dość spore. Milion dwieście tysięcy ludzi, nie? Stolica, stolica oczywiście Serbii. Jak mnie się to podoba! Jak mnie się to podoba, te bloki. Ja, jaki chamski beton w ogóle. A tu jak to wygląda te? <laughs> Na każdej ścianie jakieś graffiti. Każdy murek popisany. Kurde, ja się tutaj dobrze czuję. Podoba mi się to. <laughs> Obczajcie, nawet ta elewacja tam u góry tak popisana jest. Taka brudna, uwalona jak nie wiem, nie? Taki brud wszędobylski. Kolejne skrzyżowanie i zobaczcie na ten miszmasz. Czego tam nie ma? Ty, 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 ty. Już widzę, że będzie kiepsko z parkingiem, ale widzę, że ludzie wystawiają e, tak po prostu na podłodze jakieś przedmioty do, do sprzedaży. Tam jakieś ciuchy są czy coś. Nie wiem, tam pani coś sprzedaje. Tak po prostu na ulicy. No, czegoś takiego w Polsce już nie, nie widziałem dawno, dawno. Śmietniczki stoją przed blokami, tak jak u nas w latach dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych. Dokładnie tak samo to pamiętam. Tramwaje śliczne, w pięknym stanie. Ja też pamiętam, że wszystko było popisane w Polsce wszędzie, że pełno ludzi łaziło z tymi sprayami i nagle to tak zanikło po, tak po prostu. Ciekawe, czemu dzisiaj sobie tutaj, na przykład w tej Serbii, nie potrafią z tym poradzić. Wszystko jest popisane. <laughs> Wszystko, jakieś te graffiti. Bezsensowne. Nie znalazłem tutaj żadnego miejsca parkingowego. Jest dużo, tylko że pod dachem na dwa metry dziesięć. Jadę na drugą... Jak to wygląda, zarobiście te bloki, <laughs> jak mi się dzieciństwo jakoś tak przypomina. Jadę na drugą stronę, po drugiej stronie rzeki, na tą, na tę dzielnicę w mieście. Może tam będzie jakieś takie większe otwarte przestrzenie tam są. Może tam się gdzieś coś znajdzie. Jeden z mostów, na te bulwary bym wlazł i po tych bulwarach bym może połaził. A tam jakie budynki śmieszne. Ładnie tu jest, mi się podoba. Pomimo, że to tak popisane wszystko i tak dalej, ale mi się podoba styl. Tak, tak, taka, taka, taka. Taki beton, betonoza. Udało mi się przeczytać, że od soboty od czternastej, to jest chyba znaczy sobota, Saturday, tak, od ósmej do czternastej jest płatne, a potem jest darmowe. Mamy godzinę trzynastą dwadzieścia i ja próbowałem tą aplikację zainstalować i ściągnąć, ale tu jest jakaś doczepiona nalepka. Ja to z tej nalepki szczytałem i jakoś tej nalepce nie ufam. A tak na Google ciężko to znaleźć. Więc yy, mam to w dupie, nie płacę za parking. Plecak spakowany z całym dobrostanem wartościowym, a ty, kocie, będziesz tu siedział i jak coś to się rzucaj. Pilnuj, pilnuj. Czy mam jakiś konkretny plan na to zwiedzanie? Nie, natomiast mogę tu stać do godziny ósmej rano w poniedziałek, więc czas jest dużo. Zwiedzanie, moi mili, zaczniemy od Starego Belgradu.
Ta rzeka to jest Sawa i ona wpada tam do Dunajca, a tam jest twierdza z osiemnastego wieku budowana przez Austriaków, główny punkt odwiedzin Belgradu. Natomiast na co pragnę zwrócić uwagę, to że Sawa wygląda bosko. Wygląda jak wyglądać powinna. Yy, tutaj jest nowe miasto, Belgrad, i to jest tak podzielone na takie fajne strefy. Zaraz wam pokażę to na goglach. Tu są jakieś dzielnice handlowe, ogólnie tych dzielnic jest pełno, ja nie będę wnikał. Yy, co najfajniejszego to prawdopodobnie yy, sobie obejrzę. Ja idę tutaj, Kalemegdan, yy, tutaj gdzieś w ten rejon, żeby sobie popatrzeć, a tutaj są te bloki, o których mówiłem. Blok trzydzieści, blok dwadzieścia dziewięć, blok dwadzieścia osiem i pełno jest takich budowli z tego brutalizmu na takiej zasadzie. I to jest wszystko takie symetryczne tam. Pożyjemy, zobaczymy. Na razie idziemy tutaj sobie pozwiedzać Stare Miasto. Z tego co czytałem, to na tej Sawie, na bulwarach jest pełno knajp i to miasto żyje dopiero nocą. Tak jak bardzo wiele innych miast. A to wygląda, jak się patrzy przynajmniej w tą stronę, jak Londyn, nie? Trochę tak przynajmniej. Troszeczkę. Proszę bardzo, jakiś okręt wojenny, nawet jakieś tam działa ma. Dwa takie cycki z przodu, jakieś, nie wiem, działo przeciwlotnicze czy coś. Widzę hopa na hulajnodze, ale hulajnóg nie ma tu do wynajęcia, przynajmniej ja na razie nie widzę. Proszę bardzo, jednak jest ukraińska flaga. Ruskiej jeszcze nigdzie nie widziałem. Znaczy ich flaga to w ogóle ruską przypomina. Gdyby nie te godło tam, to bym się nawet nie kapnął. Tak wygląda herb miasta. I to jest jedno z najstarszych europejskich miast w ogóle. W epoce kamienia łupanego tutaj się już osadzali. Już wiedzieli, już wiedzieli, że warto. Tutaj mamy Sobór Archanioła Michała. A tu są tiktokerki albo coś nagrywają. Idą i nagrywają jakieś głupoty. Też jestem tiktokerem, też jestem tiktokerem. Ładne to takie złotawe. A co to jest? Archanioł Michael? Jaki piękny. Jaki złoty. No dobra. Dobra, idę dalej. Idę na tą twierdzę i widzę, że tu jest jakaś dzielnica ambasad. Tu jest chyba francuska, tu jest austriacka, tam widzę ruską. E, d, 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 d. W drodze na twierdzę bardzo fajny taki deptaczek z choineckami i ławeckami, z pięknym widokiem. Ja tam autem stoję po drugiej stronie. Idziemy do twierdzy. Przynajmniej ją tak zobaczyć. Nie wiem, czy będę wchodził. To jest dobre. Takie plansze są. Co można zwiedzić w tym kraju i na to patrzyłem. Już ten dwieście osiemdziesiąt stopni ponoć rzeka nawija w jednym miejscu i można sobie tu popatrzeć na to, co można zwiedzić w tym kraju od takich krajobrazów. Na sto procent muszę zwiedzić jedno miejsce, chcę podjechać, gdzie jest domek nad rzeką. Tylko że nie nad rzeką, tylko w rzece. Może gdzieś tu będzie zdjęcie z tym. A to już widziałem, tylko że nie od strony serbskiej, tylko od strony od strony rumuńskiej, bo tędy jechałem. Nie, tędy jechałem, a tutaj jest ten zamek.
No dokładnie, to to już mam zaliczone przynajmniej. Gdzie jest ten... Będzie ta, ten, ta chałupka na tej rzeczce? Tutaj ten rejon jest ponoć bardzo ładny. Ta tapa zaraz koło Bośni i Hercegowiny. Ja tu to, to zwiedzę, z Belgradu pojadę tutaj i prawdopodobnie tu już na Czarnogórę. No bardzo ładny obrazek. O, tam dalej jeszcze się to miasto ciągnie. Tam jest ta dzielnica tych bloków. Dobra, idziemy dalej. Cappuccino peta. No i mamy tą twierdzę, no i pełno jakichś takich pomników tu jest przeróżnych. O, jaka stópka, jaka... No tak wygląda ta twierdza. Jak se chce ktoś poczytać, to niech się poczyta. A ja wchodzę sobie połazić, popatrzeć po prostu. Korty tenisowe. Tu jakiś plac zabaw. Mamy główne wejście i z mojej strony to będzie bardzo szybkie. To trzeba być militarystą, żeby coś takiego lubić. No, duży kaliber. To jest chyba niemiecki flak, nie? A tu jakiś pancer, coś tam. Sama góra twierdzy. I co? Tam widać, jak ta Sawa uchodzi do Dunajca i płynie się to tam dalej. Tam jest najwyższy szczyt tego, e, tej twierdzy. No i to już to wszystko widzieliśmy. Dobra, wracam.
Teraz przyszedł czas na krótki flash ze sklepu Odyńce. Aura się zmieniła, liście nabrały żółto-pomarańczowej barwy i co większy podmuch zaczynają opadać na dół. Podobnie jak ceny wybranych detektorów Nokta, które widzicie teraz na plakacie. Nasz Rambo ubiera się coraz cieplej, a do sklepu dotarła pierwsza dostawa ubrań przydatnych na jesienne dni, a może i noce. A od Questa natomiast zawitały nowe detektory X jeden, które tym samym zostały najtańszym obecnie detektorem na start przygody. Jak wiecie, od pewnego czasu ma wyjść nowy model Garretta Vortex. To najwcześniej w grudniu, a tymczasem na jesień są dostępne zestawy wybranych modeli Ace oraz Ace Apex z wodoszczelnymi pointerami A T. Wakacyjne niedostatki z dostępnością Rutusów zostały nadrobione i aktualnie wszystkie wersje i Atrexy są dostępne od ręki. Na magazynie zostały jeszcze ostatnie egzemplarze Legendów z darmowymi akupointerami. To była seria letnia i głównie to zostały z kompletacji W H P, czyli tej ze środka. Również dla bardziej zaawansowanych użytkowników dobra informacja. Powrócił Equinox dziewięćset w zestawie z trzema sondami, szóstką, jedenastką i piętnastką. Również fabryka X P po wakacjach sprawniej dostarcza O R X-y i Deusy. Również nie powinny być już brak. I to by było na tyle z Sosnowca. Przenosimy się na południe Europy.
Wyszli mi z twierdzy, idziemy na miasto. Dalsza część głównego deptaka. Znalazłem doner kebaba. Będzie jedzone później. Ciekawe, czy to ten z Zakopanego. Mamy fontannę i takie, powiedzmy, że skrzyżowanie e, z pięknymi kamienicami, ale oczywiście ten napis się e, Rzuca w oczy. I tu jest napisane, że jedyne ludobójstwo na Bałkanach było przeciwko Serbom. I to są slogany narodowców serbskich. I to jest w nawiązaniu do tego, co się działo tutaj podczas drugiej wojny światowej, jak no, były prześladowania ludności serbskiej za czasów mariotka, marionetkowego państwa chorwackiego, oczywiście zdominowanego przez Niemcy, które też, tak jak mówiłem wcześniej, no, mocno, mocno zniszczyły Belgrad. Miało być całkowicie zniszczone to miasto, zrównane z ziemią, ale coś tam Hitler jednak nie miał tyle mocy przerobowej i postanowił, że... Znaczy on w sumie nie postanowił, tylko tam jakiś chłop od samolotów, coś tam, coś tam, że jednak tych bomb tu tyle nie spadnie, ale pomimo tego, pomimo tego spadło tu tyle bomb, że postaram się jakieś zdjęcia w tle, żebyście mieli z tego bombardowania. No było strasznie zniszczone to miasto. Pamiętajcie, że mogę bredzić. A tutaj jest napis, kiedy armia w końcu wejdzie do Kosowa. Bo oni mają tu niejasną sytuację z tym Kosowem, nie? Tam cały czas są jakieś stany wojenne, tego typu rzeczy. I Serbowie strasznie ku temu, no przynajmniej ci nacjonaliści idą, nie? Wiem, że są jeszcze tutaj pozostałości, znaczy zniszczone po prostu nieodbudowane budynki, jak to jeszcze była Jugosławia, tam dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt pięć, po tej wojnie bałkańskiej. Znaczy to są po, powywracane te budynki, są zgliszcza i można jeszcze zaobserwować pozostałości po tej wojnie na Bałkanach. pięćset dinarów. Coś takiego. Taki placek. Sam placek na razie. Mm, mm, mm. osiemnaście ziko za takiego placuszka. On może miał z jakieś sto pięćdziesiąt dwieście gram tylko. A idę teraz na zwykłą przechadzkę, tak se po mieście połazić. To mi się kojarzy z Katowicami. S M R T NATO Fascistima. Ciekawe, o co to chodzi z tym. Ja tego nie planowałem, to się samo stało. Kurde, jaki tu jest pomnik wnet, kurde. Ej, Jezus Maria, jak to widzę, to sierp i młot jak nic, nie? <laughs> Fajne. A tutaj jest ten budynek, który został zbombardowany. Nie jeden, tylko kilka. No i pozawalały się niektóre piętra. Pełno jest tam jakichś sloganów znowu nacjonalistycznych. No i tutaj jest chyba reklama, żeby wejść do serbskiej armii. Możemy przypatrzeć się jeszcze raz, jak demokratyczne bomby zniszczyły. To było Ministerstwo Obrony. Tak, Ministerstwo Obrony to było. O, tutaj też. Demokratyczne bomby natowskie w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Oj, oj. Walczyli o Kosowo i dostali e, demokratyczną bombę i przestali. Jeszcze z innej perspektywy. O. Dobra, idziemy dalej. Babiczka. Takie smaczki mi się podobają. Kawałek wiadra i, i jest rynna zrobiona.
Idę do drugiego mostu i przechodzę już na tą e, drugą część tego nowego Belgradu. O, niemiecka, niemiecka ambasada. Tam była jakaś ambasada jakiś z Mozambiku czy skądś. Tutaj widzę, że Niemcy dali barwy Ukrainy. To jakaś manifestacja. <laughs> Ciekawe. No po prostu muszę to nagrać. Jakie to jest śliczne. <laughs> Jakie to jest przepiękne. To mi się też podoba. Taki kontrast. Tutaj taka piękna, stara kamienica. Znaczy stara, piękna, no rozlatuje się prawie. A tu jakiś ministerialny, piękny budyneczek świeży. Z kolumnami. Oni lubią te kolumny. Tu proszę bardzo jakiś liczny malunek. I powiem wam, że zgubiłem się to i to fest się zgubiłem. Nie wiem, gdzie ja już mam iść, gdzie ja jestem. Tu jakiś palec rozkwaszający jakieś mięso. Chcę przejść na drugą stronę mostu, na drugą stronę miasta, ale trzecim mostem i chyba tutaj nie ma kładki dla ludzi, tylko są same auta. A tutaj jakiś zabytek chyba wyburzają. A tu proszę, serbska flaga, rosyjska flaga, serbska flaga, rosyjska flaga. Albo to tylko taki przypadek. Tak też myślałem, tylko autem można przejechać. I po co mi to było? I po co mi to było? Jak się przejeżdża przez te ich mieścinki, jak się łazi po tym mieście, same pustki. Jedynie przy jakichś tam przystankach trochę tam ludzi yy, jest. A tak to kurde, no po tych galeriach łażą, ja tam nie przypadam. I to jest to imprezowe miejsce, o którym była mowa. No zobaczymy. Fajny ten budynek, taki wygląda fajnie, jakby był do góry nogami. O, coś ten deseń. A tamten drugi? A nie ma go, już nie widać. Trudno się mówi. No tutaj to, to taki Londyn. Ciekawe, jak tu będzie za jakieś dziesięć piętnaście lat, jak, jak już to wszystko pobudują. Ui, do góry i telefon w dół. Jakby tu jeszcze był pływ i odpływ, bo słyszałem, że w Serbii są fajne przepisy odnośnie poszukiwań. No ale tak czy inaczej trzeba mieć zgodę od właściciela. Ma być. A jest. Jedzie sobie tramwaj tam, a tutaj już ziemia drży. Dopiero co cię kupiłem, żeś musiał już wlecieć jakiś badziąg wstrętny. No i tak mi mija czas przy tym, przy tramwajach. Pięknie w ogóle idzie odpocząć, ledwo człowiek się słyszy. No nic, no nic, no. Taki obrazek. W drodze na most, przekreślona Unia Europejska i NATO. Upsi. A my idziemy tu do góry.
Geogo coś tam dwudziesty siódmy. W Polsce niedawno było głośno o alkotubkach, a tu są alkosropki. Alkosropki. <laughs> Jakieś czterdzieści minut później jestem już w tej nowej części miasta i tu są te bloki. W sensie te dzielnice na bloki porobione. I tutaj będę szedł zrobić sobie zakupy na wieczór do Maxi, bo tu jest jedna z takich bardziej popularnych sieci dyskontów, to jest Maxi. Coś takiego jak Carrefour, coś w ten deseń. E, no i co? O, widać jest e, Gazprom, więc rosyjskie, rosyjskie pieniążki. Rosyjskie pieniążki tankujemy. Znaczy tankujemy im. Blok numer dwadzieścia jeden to są te wieżowce tutaj. E, I tam jakieś... O kurde, jak to tam wygląda. Co to tam jest? Jakie dziwaczne budynki. A tu co? Tramwajek. I co, ja mam zielone? Mam. To idę. Niezbyt tu jest ciekawie, ale takich kilka przebitek wam nagram z tego spaceru, bo ja już dzisiaj zrobiłem chyba z dwadzieścia kilometrów z buta. Dobra, wiecie co? Ja może się tu jutro autem przejadę. To będzie chyba lepsze rozwiązanie, bo z buta to za długo trwa, żeby tak to wszystko pooglądać. Są strasznie duże obszary. A tu dalej takie budynecki zwykłe. Wracam, wracam, bo ile można łazić. To mnie też rozbawiło, zobaczcie. Jedna butelka z petami, druga butelka z petami, trzecia butelka z petami, czwarta butelka z petami. Eee, przystanek. Nie wiem, czemu mnie to rozbawiło. Były taktyczne zakupy w Maxim. Tak, Maxi. No co? Jakieś coś tam na wieczór kupiłem. Jacyś Polacy kamperkiem też tu podjechali. Dziwna sprawa, bo jakieś plastiki tam koło ich auta były, ale idę zobaczyć, czy koło mojego nie ma żadnych plastików. Stoi cały mój jegomość. Nie ma się czego obawiać. Pany, panowie. Nie ma nic za wycieraczką? Nie ma. Bardzo dziwna sytuacja miała teraz miejsce. Jest godzina pierwsza w nocy i, i co ja wam mam powiedzieć? Była przed chwilą policja i mi powiedzieli, że... Znaczy w sumie jeden policjant i mi powiedział, że sto metrów stąd jest sto metrów stąd jest jakaś baza militarna i tak dalej i że muszę stąd jechać. I że muszę stąd jechać, że... Że co oni chcieli? O właśnie, właśnie oni teraz kogoś tam gonią. Powiedzieli mi, że mam stąd jechać, że nie mogą mi dać mandatu, musieli, musieliby mnie zamknąć za to, że tutaj stałem. Nie wiem, o co za bardzo chodziło.
Durna sytuacja w ciul. Problem mam taki, że ja wypiłem dwa piwa i ja nie mogę teraz jechać autem. Eee, no nic, on powiedział, że za kamperowanie w tym kraju jest jakiś tam mandat czy tam problem i że musi coś tam napisać w dzienniczku. I potem jak z nim gadałem, ja nie wiem, czy on chciał ode mnie pieniądze wymusić jakoś i potem coś po prostu gadał, żeby gadać. Natomiast no, mamy pierwszą dwadzieścia w nocy. Ja idę sobie połazić jakieś trzy cztery godziny. Gdzieś se tam siądę. I o godzinie, nie wiem, piątej, szóstej se tu wrócę. I se stąd pojadę, jak będę pewny, że, że mogę jechać, bo ja nie będę jechał jak, jak być może coś tam jest, nie? Ja mu powiedziałem, just give me a ticket i tyle. I on coś zaczął gadać o tym, że będę musiał się przed sądem tłumaczyć, czemu tutaj byłem w pobliżu bazy wojskowej. I ja powiedziałem, że, że to nie będzie mandatu, tylko coś innego. I on wtedy zmienił chyba zdanie. On chciał hajs, on chciał hajs. Ale jaką burak troskę, wie, wiecie, pokazywał, że on musi coś wpisać, bo on jest na wezwanie, bo ktoś doniósł, ktoś zadzwonił i on musi teraz coś wpisać w notes. A finalnie, nie wiem, zauważył, że się nie domyślam, że mu chodzi o hajs i... A ja wiedziałem bardziej, że mu chodzi o hajs. Tylko że jakoś mi się wierzyć w to nie, nie chciało, nie? Po prostu, to porąbana sytuacja. No to będzie bonus do filmu, czyli miasto nocą. Jest piątek wieczór, myślałem, że tu... Nie! Jest sobota wieczór, myślałem, że tu jakieś imprezy będą. No coś tam jest ludzi. Mhm. Ale mało. Znalazłem pięćdziesiąt dinarów. Tak? pięćdziesiąt dinarów. To jest jakiś złoty pięćdziesiąt. Jestem na twierdzy. Przyszedłem sobie nagrać dla was widoczek nocnego Belgradu. W zasadzie nic ciekawego się nie wydarzyło. Która jest godzina trzecia czterdzieści. Hotel Moskwa. Hotel Bałkan. I idę, wracam już do auta. Stoi mój samochodzik i nikt się nim nie interesuje. Oj, oj. Skorzystajmy jeszcze z kosza na śmieci ichniejszego. Myk. Ostatni raz piję se piwko na miejscówce w jakimś dużym mieście, w kraju, w którym jestem drugi dzień yy, i, i w którym rzucam się w oczy. Bo jak wszyscy stąd pojechali, to byłem sam na tym parkingu. To się rzucałem w oczy. Ostatni raz! trzydzieści dwie minuty stąd mam miejscówkę w dziczy, więc jadę tam na spoczynek. Żegnamy Belgrad. Zajechałem na jakiś taki parking. Nic z dupy, nic z pietruchy, nie wiedzieć, o co chodzi. Idę spać. Mam nadzieję, że się podobało. Jak się podobało, możecie zostawić pierdółki. I tyle z mojej strony. W następnych filmach następne przygody. Trzymajcie się. Cześć.